Is there anything else you want people who are watching to know about those who've been killed, about your family?
Czy jest coś jeszcze, o czym chciałabyś, aby nasi widzowie wiedzieli? O zamordowanych, o twojej rodzinie?
What's happening here is the Mexican people are oppressed and are, yeah, they're being abused by these cartels, living in fear for their lives.
Ludzie w Meksyku są gnębieni i prześladowani przez kartele. Żyją w ciągłym strachu o swoje życie. Nie możemy bezpiecznie jeździć po drogach publicznych.
We can't drive public roads safely. So many people are not
Bardzo wielu ludzi jest pozbawionych ochrony, którą powinni mieć.
protected the way that they should be. And yeah, it's something that I don't know where you're standing on the whole people trying to take away the guns in America <laughs> right now, but
Nie wiem, jakie jest twoje stanowisko w kwestii odbierania ludziom broni palnej w Ameryce,
I say fight for those guns because
ale ja mówię, walczcie o zachowanie swojej broni. To, co dzieje się w Meksyku, dzieje się, ponieważ ludzie nie mogą siebie samych bronić.
these things are happening here in Mexico because the people can't protect themselves, because by law they're not allowed to own these guns.
Ponieważ prawo zabrania im posiadania broni.
And so since the government isn't doing their job of protection in the way that they should, these cartels can just wreak havoc and the people are left defenseless.
Ponieważ rząd nie robi tego, co powinien w kwestii bronienia obywateli, kartele sieją spustoszenie, a ludzie są pozostawieni samym sobie, bez obrony.
And so I say hold on to your guns, people.
Mówię więc, ludzie, nie dajcie się rozbroić.
<laughs>